Ej, Claude. Co, Hunter? Idziemy dzisiaj do kina z Laguną gdzieś? Ja jestem chętna. Ale na co? Bo ostatnio grałem same jakieś takie nudne filmy. Hmm, nie mam pomysłu. Może byśmy poszli... Nie wiem. Co tam było? Nie wiem, chyba nic ciekawego nie ma. No, chyba nie, ale nie wiem, to pójdziemy gdzieś w ogóle? Mam super pomysł, mam super pomysł, mam super pomysł, mam super pomysł. Może na łyżwę. Ej, to jest fajny pomysł. Co ty, Claude, na to? Hmm. Wolałbym poganiać kości. Ale okej, w sumie nie najgorszy pomysł. Ale może jeszcze kogoś weźmiemy? Tak, może Darling? Okej. Medi chcecie? Nie, bo ona mówiła, że ona ma jakieś tam plany. A, no to troszkę szkoda. Heja! O, hej, hej, Darling, hej, hej, hej. Darling, mamy takie do ciebie ważne bardzo pytanie. No, dawaj. Czy może byś chciała z nami pójść? Jutro czy tam dzisiaj? Na łyżwy. E, możemy w sumie. Super! Dobra, tylko pamiętaj, by wziąć swoje oki. Ja nie do końca umiem jeździć, ale chyba dam radę. No, najwyżej tobie pomożemy. Modi też zaraz przyjdzie. La, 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 la. Hej! O, hej, Medi. Ty mówiłaś, że masz jakieś plany jeszcze potem. Tak, tak, muszę iść na zakupy, bo e, mi się ten piżama zniszczyła, rozerwała. Oj, bo chcieliśmy ciebie zaprosić na łyżwy, ale chyba w takim razie nie dasz rady. Tak, wierz mi, mój rozmiar jest bardzo trudno znaleźć. Oj, szkoda. Byśmy chętnie z tobą poszli na łyżwo. Ale Darling z nami idzie. No tak. Nie masz nic, Medi, przeciwko? Nie no, oczywiście nie mam. Oj, aż mi filiżanka poleciała. Smuteczek. Ale mam jeszcze cały dzbanek, więc luz. <laughs> Medi, ty mnie zawsze tak rozśmieszasz, że szok. Ej, ale tutaj chyba nie ma miejsca. To co, bierzemy to na wynos? No, chyba tak. Co? Mamy tutaj siedzieć, tak? Tak bez sensu. No teraz jesteśmy już tutaj tak siak upchnięci. No, Eluszka, tutaj wasza ulubiona girl! To ja! Grażyna!
Nie. Nie! <laughs> Tak, to ja! To ja, ty wodoroście, ty! Jak ty ją nazwałaś? Jak? Wodorostem! Co, głucha jesteś? E. A masz torebką w głowę. Ała! Ała! No, już tak nie nazywaj moich przyjaciół. Ty wariatko, ty! O! Ha! I dobrze ci tak. Ała, ty wariato! Grażynka! No już trochę uważaj też. Bo chyba ciebie już trochę też pokręciło. Nie, nie, nie. Nie pokręciło mnie. No chyba ciebie, bo ty myślisz, że możesz się tutaj zbliżać. Do tej kawiarni mogą chodzić tylko fajne osoby, czyli ja. Nikt więcej. Ewentualnie pracownicy, bym nie musiała sama robić kawy. Ała! Uff. Grażynka, jesteś okropna. Jak ty możesz w ogóle się nie wstydzić taka być? Grażynka, ty jesteś taką świnią, że szok. Chodź, Medi, idziemy stąd. A, jeszcze moja torebka. Zapomniałam o niej. Ale herbatka. Tak czy jak mieliśmy ją wziąć na wynos? To co nam to zmieni? Czy teraz pójdziemy, czy zaraz? Chociaż w sumie, ale chciałam sobie jeszcze chwilę pogadać z Laguną, Hunterem i Claudem. Ej, ale to my może, może w sumie pójdziemy z wami, bo nie chcemy siedzieć w tym bałaganie. No widzisz, Medi, oni pójdą z nami. To chodźcie. Laguna, chodź się. Nie! No, Laguna, Laguna, Laguna. Nie! Oj, Laguna, ty już czasami tak dramatyzujesz, że szok. Ej, a mam pytanie. No, dawaj, Medi. Chcecie herbatkę? Eee, nie teraz. Może potem. O, jak jutro wr- jak wrócimy z łyżw, to wtedy możemy zrobić z tobą sobie imprezę herbatkową. Co ty na to? Tak! Dobra, darling. A, jeszcze dzbanek muszę rzucić.
Ała! Jak ty tak możesz robić królowie? A weź się zamknij. Czy ty mnie uderzyłaś? Tak, ty, ty, ty wariatko, ty! Huh. Idziemy. A nie, jeszcze torebka. Idziemy. Mamuś, boli mnie. Trzeba było nie obrażać herbatki. Medi, ale ty też tak nie możesz bić ludzi. Ale ty jakoś mogłaś. I co? Ja mam problem? Ej, no w sumie <laughs> racja, X, dobra, idziemy. Laguna, Klo... A nie, Lagunę trzeba pociągnąć, bo należy da... O matko, Grażynka ją przygniotła, biedactwo. Nie, ja nie chcę iść, bo Grażynka mnie będzie biła pewnie. Chodź, Laguna, nie płacz, nie płacz. Dobra, X D. E, to idziemy za nimi? No, chyba nie mam wyjścia. Uh, uh, uh. Grażynka to tutaj siedzi, najlepiej to posprzątaj. Jak ja was nienawidzę! Zemszczę się! Zemszczę! Zemszczę się! Albo was zjem. Nie no, nie jestem jakąś taką dziwną. Ja to nie umiem sprzątać. Nie no, ja idę, królowa nigdy nie sprząta. Ha. I dobrze. Im tak. Dobrze, że jeszcze nie było tego chwasta. Czy tam kogoś tam. No tej, której nie lubię, chociaż w sumie całej szkoły nie lubię. Nie ma jeszcze żadnej takiej fajnej typiary jak ja, która jest na moim poziomie. Ha. Dobra, to ja chyba zostawiam ten bajzel tutaj, bo po co ja mam to sprzątać? By potem oni mogli pić sobie kawę, herbatkę i jakieś tam inne. No nie, nie, nie. Idę, nara.